Wstęp do drugiego listu do Tymoteusza. Wprowadzenie. Prawdopodobnie to ostatni z trzech listów pasterskich napisany po pierwszym liście do Tymoteusza i po liście do Tytusa. Przynosi on umiłowanemu dziecięciu złe nowiny. Przecież warunki więzienne nie należą do przyjemnych. Dniem i nocą apostoł jest przykuty łańcuchem do strzegącego go żołnierza rzymskiego, ale Słowo Boże nie jest związane. Apostoł czuje się opuszczony, czy wręcz zdradzony i przeczuwa swą bliską śmierć. Jednak dobrze wie, komu zawierzył. A postawienie go przed Trybunałem Cesarskim dało mu sposobność do zwiastowania Ewangelii. Ma nadzieję ujrzeć wkrótce ukochanego Tymoteusza, pomny na jego łzy. Zachęca go do rozniecenia daru łaski Bożej, który otrzymał przez nałożenie rąk Pawła, do odwagi, do wierności, do gorliwości w porę i nie w porę. Mówi prosto: pamiętaj o Jezusie Chrystusie wzbudzonym z martwych. Czterokrotnie piętnuje autor ludzi złych oraz szerzycieli błędnych nauk. Różne pouczenia. W liście uderzają nas ważne sprawy Boże i ludzkie. Chrystus zniszczył śmierć, a życie i nieprzemijalność rozświetlił Ewangelią. I jeśli jesteśmy niewierni, On wierny pozostaje, bo siebie samego wyprzeć się nie może. Tymoteusz od dzieciństwa zna święte Pisma i wie, że całe Pismo jest natchnione przez Boga i pożyteczne do nauczania, ukazywania błędów, naprawiania, do wychowywania w sprawiedliwości. A przy tym pojawiają się tony osobiste. Serdecznie wspomina żydowską babcię i mamę Tymoteusza. Mamy tu też i wyznanie: czas mojego odejścia nastał, dobrą walkę stoczyłem, bieg zakończyłem, wiarę zachowałem. I rzeczy zdawałoby się nieważne. Płaszcz zostawiony u Karpa i księgi. To jakby testament apostoła dla ucznia. Dokonaj dzieła zwiastuna Ewangelii. Spełnij do końca swoją służbę. Do końca. Jak mistrz Pawła, Jezus, jak nauczyciel Tymoteusza Paweł. Krzyż i miecz.
Jaki był koniec świętego Tymoteusza, nie wiemy. Wiemy natomiast, że był on w grupie misyjnej Pawła, która przeniosła Ewangelię z Jerozolimy do nas, do Europy. Ksiądz Michał Czajkowski. Rozdział 1. Adres i pozdrowienie. Paweł, apostoł Chrystusa Jezusa, z woli Boga, zgodnie z obietnicą życia w Chrystusie Jezusie, Tymoteuszowi, umiłowanemu dziecku. Łaska, miłosierdzie i pokój od Boga Ojca i Chrystusa Jezusa, Pana naszego. Dziękuję Bogu, któremu służę, jak i moi przodkowie, z czystym sumieniem, gdy nieustannie wspominam Ciebie w modlitwach moich nocą i dniem. Pragnę Cię zobaczyć, pomny na Twoje łzy, abym doznał pełnej radości. Mam w pamięci Twoją nieobłudną wiarę, która zamieszkała najpierw w Twojej babce Lois i Twojej matce Eunice. Jestem przekonany, że i w Tobie. Zachęta do gorliwej służby. Z tego powodu przypominam Ci, żebyś rozniecił dar łaski Bożej, który jest w Tobie przez nałożenie moich rąk. Albowiem nie dał nam Bóg ducha bojaźni, ale mocy i miłości i umiarkowania. Nie wstydź się więc świadectwa Pana naszego, ani mnie, więźnia Jego. Trudź się Ewangelią według mocy Boga. On zbawił nas i powołał powołaniem świętym, nie według uczynków naszych, ale według zamiaru swego i łaski danej nam w Chrystusie Jezusie przed wiecznymi czasy. A ukazana została teraz przez objawienie Zbawiciela naszego, Chrystusa Jezusa, który zniszczył śmierć, a życie i nieprzemijalność rozświetlił Ewangelią, dla której i ja zostałem ustanowiony zwiastunem i apostołem i nauczycielem. Ze względu na nią i to cierpienie znoszę, ale się nie wstydzę. Wiem bowiem, komu uwierzyłem i wierzę, że mocen jest powierzony mi dar zachować na ów dzień. Trzymaj się wzorca zdrowych nauk, które ode mnie usłyszałeś, w wierze i miłości, które są w Chrystusie Jezusie. Mocą Ducha Świętego mieszkającego w nas strzeż powierzonego Ci dobrego daru.
Wiesz, że odwrócili się ode mnie ci z Azji, wśród których są Figelos i Hermogenes. Oby Pan okazał miłosierdzie domowi Onezyfora, bo wielokrotnie pomagał mi i nie wstydził się moich więzów. Ale będąc w Rzymie, szukał mnie gorliwie i znalazł. Niech Pan mu pozwoli znaleźć u siebie miłosierdzie w owym dniu. A jak mi w Efezie usłużył, ty wiesz lepiej. Rozdział 2. Dobry żołnierz Chrystusa Jezusa. Ty więc, dziecię moje, wzmacniaj się w łasce w tej w Chrystusie Jezusie. A to, co usłyszałeś ode mnie wobec wielu świadków, przekaż ludziom wiernym, którzy zdolni będą i innych nauczać. Współcierp jako dobry bojownik Chrystusa Jezusa. Żaden walczący nie wikła się w sprawy życia codziennego, by spodobać się dowódcy. A jeśli by ktoś i stanął do zapasów, nie otrzyma wieńca, jeśli by walczył niezgodnie z zasadami. Trudzący się rolnik powinien jako pierwszy korzystać z owoców. Zrozum, co mówię. Pan bowiem da ci mądrość we wszystkim. Pamiętaj o Jezusie Chrystusie wzbudzonym z martwych, z rodu Dawida, zgodnie z moją Ewangelią, dla której znoszę cierpienia aż do więzów jako złoczyńca. Ale Słowo Boże nie jest związane. Dlatego wszystko to znoszę ze względu na wybranych, aby i oni dostąpili zbawienia, które jest w Chrystusie Jezusie z wieczną chwałą. Godne wiary jest to słowo. Jeśli bowiem z Nim umarliśmy, to i z Nim żyć będziemy. Jeśli wytrwamy, to i z Nim królować będziemy. Jeśli się Go wyprzemy, to i On nas się wyprze. Jeśli jesteśmy niewierni, On wierny pozostaje, bo siebie samego wyprzeć się nie może. Boży robotnik. To przypominaj, dając świadectwo przed Bogiem, aby nie wdawać się w kłótnie, które na nic się nie przydadzą, chyba tylko na zgubę słuchających. Postaraj siebie stawić przed Bogiem jako robotnika wypróbowanego, nie przynoszącego wstydu, godnie przekazującego słowo prawdy.
Głupiego pustosłowia unikaj, bo prowadzi do coraz większej bezbożności. A słowo ich jak gangrena pożywkę znajduje. Do nich należą Hymenajos i Filetos, którzy odeszli od prawdy, mówiąc, że zmartwychwstanie już nastąpiło, i burzą wiarę niektórych. Jednakże mocny fundament Boży stoi, mający tę pieczęć. Zna Pan tych, którzy są Jego, i niech odstąpi od nieprawości każdy, kto wzywa imienia Pańskiego. A w wielkim domu są nie tylko naczynia złote i srebrne, ale też drewniane i gliniane, jedne do użytku szlachetnego, a inne pospolitego. Jeśli więc ktoś oczyści siebie od tego, co nieprawe, stanie się naczyniem szlachetnym, uświęconym, użytecznym dla gospodarza, gotowym do wszelkiego dobrego dzieła. Uciekaj od młodzieńczych pożądliwości, a goń za sprawiedliwością, wiarą, miłością, pokojem z tymi, którzy wzywają Pana z czystego serca. Unikaj pustych i nieużytecznych dociekań, wiedząc, że rodzą kłótnie. A słudze Pana nie przystoi się kłócić. Powinien być życzliwy dla wszystkich, zdolny do nauczania, cierpliwy w próbach, łagodnie pouczający przeciwników. Bo może Pan da im kiedyś opamiętanie, by poznali prawdę i wyrwali się z sideł diabła, w które zostali żywcem pochwyceni, by pełnić Jego wolę. Rozdział 3. Zapowiedź nadejścia trudnych czasów. A to wiedz, że w dniach ostatecznych nastaną czasy trudne, bo ludzie będą samolubni, chciwi, chełpliwi, zarozumiali, bluźnierczy, rodzicom nieposłuszni, niewdzięczni, niepobożni, nieczuli, nieubłagani, oszczerczy, nieopanowani, niepohamowani, nienawidzący dobra, zdradzieccy, porywczy, nadęci, miłujący przyjemności bardziej niż Boga, udający pobożność, ale odrzucający jej moc. Takich unikaj. Spośród nich są tacy, którzy wdzierają się do domów i zniewalają kobiety opanowane przez grzechy i wodzone rozmaitymi żądzami.
One ciągle się uczą i nigdy nie mogą dojść do poznania prawdy. Podobnie jak kiedyś Jannes i Jambres stanęli przeciw Mojżeszowi, tak też i ci przeciw prawdzie stają. Ludzie o zepsutym umyśle, chwiejni w wierze. Ale nie osiągną wiele, bo ich bezmyślność, podobnie jak tamtych, widoczna będzie dla wszystkich. O wytrwaniu w służbie do końca. A ty naśladowałeś mnie w nauczaniu, w postępowaniu, w zamiarach, w wierze, w wielkoduszności, w miłości, wytrwałości, w prześladowaniach, w cierpieniach, których doznałem w Antiochii, w Ikonium, w Listrze. Jakież to prześladowania zniosłem i ze wszystkich wyrwał mnie Pan. I wszyscy, którzy chcą żyć pobożnie w Chrystusie Jezusie, będą prześladowani. Ludzie przewrotni zaś i zwodziciele uczynią jeszcze więcej zła, zwodząc i będąc zwodzeni. Ale ty trwaj w tym, czego się nauczyłeś i co zostało ci powierzone, wiedząc, od kogo się nauczyłeś. Już od dziecka znasz święte Pisma, które mogą cię napełnić mądrością ku zbawieniu przez wiarę w Chrystusie Jezusie. Całe Pismo jest natchnione przez Boga i pożyteczne do nauczania, ukazywania błędów, naprawiania, do wychowywania w sprawiedliwości, aby takim był Boży człowiek, jakim być powinien, zdatny do każdego dobrego dzieła. Rozdział 4. Uroczysta zachęta. Zaprzysięgam Cię przed Bogiem i Chrystusem Jezusem, który będzie sądził żywych i umarłych, i na objawienie Jego, i na królestwo Jego. Zwiastuj słowo, stawaj w porę i nie w porę, naprawiaj, upominaj, pocieszaj z wszelką cierpliwością i mądrością nauczyciela. Albowiem przyjdzie czas, gdy zdrowej nauki nie będą znosić, lecz według własnych żądz namnożą sobie nauczycieli, słuchając tego, co miłe dla ucha. Odwrócą swoje ucho od prawdy i zwrócą się do baśni. A ty czuwaj nad wszystkim, znoś przeciwności, dokonaj dzieła zwiastuna Ewangelii, spełnij do końca swoją służbę.
Godność służby apostolskiej. Ja bowiem już jestem składany w ofierze i czas mojego odejścia nastał. Dobrą walkę stoczyłem, bieg zakończyłem, wiarę zachowałem. Na koniec przygotowano dla mnie wieniec sprawiedliwości, który daruje mi Pan w owym dniu, sędzia sprawiedliwy. I nie tylko mnie, ale i wszystkim, którzy umiłowali objawienie Jego. Świadectwo apostoła Pawła. Postaraj się przyjść do mnie szybko. Demas bowiem mnie opuścił, umiłowawszy ten świat, i poszedł do Tesaloniki, Krescens do Galacji, Tytus do Dalmacji. Jedynie Łukasz jest ze mną. Wziąwszy Marka, przyprowadź go ze sobą, bo jest mi przydatny do służby. A Tychika posłałem do Efezu. Płaszcz, który zostawiłem w Troadzie u Karpa, zabierz po drodze, także księgi, a zwłaszcza pergaminy. Aleksander Kowal wyrządził mi wiele złego. Odda mu Pan według jego uczynków. Jego i ty się strzeż, bardzo bowiem sprzeciwiał się naszym słowom. Podczas mojej pierwszej obrony nikt nie stanął przy mnie. Wszyscy mnie opuścili. Niech to nie będzie im policzone. Ale Pan stanął przy mnie i umocnił mnie, aby przeze mnie zostało dopełnione zwiastowanie i aby wszystkie narody je usłyszały. I abym został wyrwany z paszczy lwa. Uchroni mnie Pan od wszelkiego złego uczynku i zbawi dla Królestwa swego niebieskiego. Jemu chwała na wieki wieków. Amen. Końcowe pozdrowienia. Pozdrów Pryskę i Akwilę i dom Onezyfora. Erast pozostał w Koryncie. Chorego Trofima zostawiłem w Milecie. Postaraj się przybyć przed zimą. Pozdrawiają cię Eubulos i Pudens, i Linus, i Klaudia, i wszyscy bracia. Pan z duchem Twoim, łaska z wami.